Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Joanna Bojarska, a w dzisiejszym wideo pokażę Wam, co ostatnio kupiłam i testowałam, jeśli chodzi o moją pielęgnację skóry twarzy oraz ciała. Ale zanim zaczniemy, to chcę Was uprzedzić, że zbiera się kolejne ogromne denko, więc mam nadzieję, że już w przeciągu kilku kolejnych tygodni uda mi się nagrać dla Was takie wideo, bo z tego, co zdążyłam zaobserwować, to bardzo lubicie te filmiki. No wcale się nie dziwię, bo są to i moje ulubione typy filmików na YouTube. Ale dziś pokażę Wam moje najnowsze zakupy kosmetyczne oraz opowiem Wam o takich moich pierwszych wrażeniach co do tych kosmetyków. I tutaj postaram się jakoś tak sensownie podzielić te kosmetyki, ale jak nie dam rady, to po prostu będę brała to, co mam pod ręką. Trochę tego mam, więc kawka, herbatka albo jakiś soczek i zaczynamy. Więc zacznijmy sobie może od produktów myjących do twarzy. I tutaj mam dwóch zawodników, a mianowicie Elemis Pro Collagen Energizing Marine Cleanser. Po raz kolejny zakupiłam sobie zestaw kosmetyków marki Elemis na Q V C U K, bo mam wrażenie, że oni mają tam najlepsze takie deale, jeśli chodzi właśnie o tą markę. I użyłam go dosłownie dwa razy, ale jest super. Zresztą jak cała ta linia kosmetyków Pro Collagen. I czeka już też na mnie tutaj takie oto duo, czyli mamy tutaj ten ich słynny Elemis Pro Collagen Marine Cream oraz Renewal Serum, którego jeszcze nigdy nie używałam. A tego kremu nie używałam jeszcze w tej wersji z S P F trzydzieści i ochroną P A. Tutaj ma P A z trzema plusikami, więc nie wiem, jak będzie się zachowywać, czy tak samo jak ta wersja podstawowa, czy ma może jakąś inną formułę. No jestem bardzo ciekawa. Dajcie mi znać proszę, jeśli używaliście tego kremu z S P F, jakie macie odczucia i doświadczenia. Ja właśnie kończę całą linię kolagenową z Savré, więc jak już to wykończę, to zaczynam z Elemis. Nie jest to marka tania, powiedziałabym, że nie jest to też może taka marka premium, ale jest to na pewno taka marka z wyższej półki cenowej. No bo jak sprawdzałam na polskim na przykład Look Fantastic, to tamten krem kosztował coś około trzystu sześćdziesięciu złotych, więc nie są to produkty tanie, ale warto polować na promocję. No i rzeczywiście ta seria Pro Collagen jest taka na, naprawdę super i tutaj w tym zestawie miałam jeszcze dodatkowo na przykład takie masło do ciała, taki krem do ciała oraz żel pod prysznic. A drugim produktem do mycia twarzy, które ostatnio sobie kupiłam, Takie w mniejszym opakowaniu. Będzie to ole Henriksen. Jest to pierwszy mój produkt z tej marki i muszę Wam powiedzieć, że jest super. Jako poranny żel do mycia twarzy sprawdza się rewelacyjnie. Pięknie pachnie, pięknie domywa skórę, ale jej nie, nadmiernie nie przesusza, więc myślę, że jest godny polecenia. No i już prawie go skończyłam, więc pewnie pojawi się także i w Denku. I kolejnym produktem, jaki ostatnio testowałam, jest to maska marki boscia. Jest to ta Black Luminizing Mask. Ja ją kupiłam sobie tutaj w naszym lokalnym T K Maxxie i tam też dorwałam właśnie z tej samej marki taki utrwalająco matujący spray do makijażu. Markę tę widuję bardzo często na amerykańskich kontach YouTube'owych, więc stwierdziłam, że przetestuję. No i zacznijmy sobie może od tej maski. Użyłam jej dwa razy, no i ma być to taka właśnie detoksykująca, antyoksydacyjna maska typu peel off z aktywnym węglem i witaminą C. I ma ona być właśnie idealna dla cer z rozszerzonymi porami oraz tendencją do zaskórników otwartych. No, czyli jest potencjał e, i powiem Wam, że no niestety, ja już po dwóch użyciach stwierdzam, że ja to się chyba po prostu nie nadaję do tego typu maseczek peel-off. No nie lubię tego uczucia ściągnięcia, jak to zastyga i jedyne co ta maska dla mnie zrobiła, to spowodowała, że moja faktura skóry była rzeczywiście wygładzona. I tyle. I to wszystko, co mogę powiedzieć o tej masce. Pewnie jeszcze jej użyję, ale do ulubieńców to ona prawdopodobnie nie trafi. A jeśli chodzi o tą mgiełkę, tą właśnie do utrwalania makijażu, to przede wszystkim tutaj mamy świetny atomizer. Jest to po prostu taki piękna mgiełka i co jeszcze dodatkowo jest fajne, że mamy tutaj przezroczystą buteleczkę, czyli widzimy dokładnie, ile nam tego tutaj produktu zostało. Ta właśnie mgiełka świetnie właśnie nawilża skórę i scala te wszystkie mm, warstwy makijażu. Nie ma takiego uczucia ściągnięcia skóry. Ale czy daje ona super, taką super trwałość i mat na skórze? No nie. Urban Decay All Nighter, czyli ten mój ulubiony, jest na pewno mocniejszy. I mam też ochotę przetestować tą mgiełkę utrwalającą do makijażu od Charlotte Tilbury, ale to w swoim czasie. A jeśli chodzi o tą mgiełkę, to jest to, jest ona poprawna i na pewno będę jej używać w moim właśnie makijażu codziennym. I jak już jesteśmy przy makijażu, to chciałabym Wam pokazać, co jeszcze sobie testowałam oraz kupowałam w tej kategorii. I może zacznę od takiego niefortunnego zakupu, bo kupiłam sobie jeden z moich ulubionych primerów pod tusz do rzęs, bo ten z Eveline już mi się po prostu skończył. No i jest to Clinique Lash Building Primer. Po czym Sprawiłam sobie sztuczne rzęsy i teraz myślę, że już będę je sobie uzupełniać tak co trzy tygodnie, więc ten produkt będzie musiał sobie poczekać. Także tak, to jest to taki trochę mało przemyślany zakup z mojej strony, no niestety. I teraz puder, bo skończył mi się ostatnio mój ulubiony puder utrwalający z Laura Mercier i teraz mam już te kilka przygotowanych do przetestowania, ale mój wybór tym razem padł na Bare Minerals Mineral Veil. I tutaj chyba nie mamy koloru. Jest to po prostu Original Mineral Veil. I ja już miałam kiedyś ten puder i teraz sobie przypomniałam, co on robi z moją skórą. Jest to wspaniale wygładzający, drobniutko zmielony puder do twarzy, czyli tak jak sama nazwa wskazuje, jest to taki niewidzialny, cieniuteńki welon, taka przesłona na twarzy. No piękny. Polecam każdemu, kto potrzebuje wygładzenia i takiego wyblurowania porów. No i ostatni produkt z kolorówki jest to ta maleńka próbka podkładu Dior Forever Skin Glow w kolorze dwa N i jest to podkład właśnie taki nawilżający z S P F trzydzieści pięć i ma on tutaj dwa plusiki P A. Jest to taka właśnie dwudziestoczterogodzinna formuła nawilżająca. Maleńka próbka, jak widzicie, ale wystarczyła mi ona na cztery użycia. I ja jako posiadaczka cery tłustej z rozszerzonymi porami, no jestem pod ogromnym wrażeniem tego podkładu. I chociaż bardzo, bardzo mnie kusi, żeby sobie kupić pełnowymiarowe opakowanie, to muszę chociaż wykończyć jeszcze ze dwa inne, bo mam tego dość sporo, ale ten podkład my, idealnie wtapia się w skórę, ma lekkie krycie, no i myślę, że na sezon wiosenno-letni to będzie super. Pięknie się utrzymuje, nie waży się, wcale się tak mocno nie wyświeca, chociaż jest to formuła nawilżająca, a więc będę na niego polować na sto procent. I teraz już może przejdźmy sobie do kilku produktów marki ren. I my tutaj w U K mamy stronę marki ren, ale te produkty są dostępne w wielu miejscach, a w Polsce z tego co się orientuję, to dorwiecie je w Sephorze lub też na polskiej wersji strony Look Fantastic. No i teraz ta marka ren to taka marka tak zwana czystych kosmetyków, czyli tych clean beauty, clean skincare. Chociaż ja osobiście to ta sformułowanie clean beauty, to podchodzę do niego z taką sporą rezerwą, bo nie zawsze to, co jest tak zwane czystym kosmetykiem, będzie dla nas tym najlepszym wyborem.
No i ren są to oczywiście produkty wegańskie, nie są testowane na zwierzętach, no i trzeba przyznać, że marka przykłada ogromną uwagę do recyklingu i jak najmniejszego tego negatywnego wpływu na środowisko, więc za to naprawdę ogromny ukłon w stronę marki. I ja swoją przygodę z marką ren rozpoczęłam od tego takiego ich słynnego toniku Ready Steady Glow, który już wielokrotnie widzieliście na moim kanale. Do tego też w jednym z ostatnich moich testów jeden z ich produktów oczyszczających do makijażu zdobył wiele pochwał. Także skusiłam się na kilka ich produktów. Co jest bardzo fajne, jeśli chodzi o tą markę, to tutaj przynajmniej na tej stronie ren U K przy każdych zakupach dostajecie sporo takich mini produktów do przetestowania i to jest super. I ja dzięki tym właśnie próbkom zakupiłam sobie pełnowymiarową wersję e, takiego rozświetlającego serum z ekstraktem z lukrecji, witaminą C, kwasem hialuronowym e, oraz magnezem, e, z tego co pamiętam. Samo to serum jest świetne, ma lekką konsystencję. I ja właśnie nim zastąpiłam sobie moje jedno, ta, także jedno z moich ulubionych ser z Avedy, to Tulusara Brightening Concentrate. Mam jeszcze tą mega łagodzącą wazelinkę do twarzy. Tu mam taką małą próbkę chyba gdzieś. Nie, nie mam. To jest ten Ever Calm Balm. Mam go na dole w łazience. I jeśli macie skórę podrażnioną, przesuszoną, potrzebującą takiego otulającego kocyka ochronnego, to wtedy ten krem, maść sprawdzi się Wam rewelacyjne. Rewelacyjnie. Jedyny produkt, który jak dotąd mnie zawiódł, jeśli chodzi o tą markę, jest to ich mineralny S P F trzydzieści, który miał być matujący i jak Wam już pewnie wspominałam w poprzednich filmikach, ja ostatnio trochę tych S P F-ów testowałam i to był właśnie jeden z nich. No nie, no jest to taka tępa, biała pasta, na której podkład się waży. No niestety, ten S P F nie jest zupełnie dla mnie, ale mamy próbkę, można przetestować, więc nie wydajemy pieniędzy na pełnowartościowe opakowanie. Mam też ich kilka takich właśnie mini produktów do przetestowania, ale one sobie czekają w kolejce. I kolejne produkty, jakie sobie ostatnio zakupiłam, będą to kosmetyki koreańskiej marki. I tutaj uwaga, uwaga, bo nie mam pojęcia, jak to się poprawnie wymawia, więc proszę, jeśli ktoś wie, jak się powinno wymawiać nazwę tej marki, to bardzo proszę o podpowiedź w komentarzach. Jayjun, Jayjun, no przyjmijmy, że będzie to Jayjun. Niemniej jednak jest to ta marka Jayjun i jest to, ona jest bardzo znana ze swoich właśnie masek w płachcie. Ja sobie wybrałam dwa rodzaje, czyli mamy tutaj taką właśnie rozświetlającą maskę przeciw zanieczyszczeniom e, oraz e, takim efektem bariery ochronnej na kurz, czyli taka trochę, takie trochę inne podejście niż tych tradycyjnych masek. E, I tutaj też no, nie można przeoczyć faktu, e, że marka ma piękne opakowania tych produktów. No ja wiem, że opakowanie nie powinno mieć znaczenia, bo sam produkt i to, jakie on będzie miał działanie, są najważniejsze. No ale ja jako kobieta, no po prostu lubię, jak coś jest ładnie podane, ładnie opakowane, przyjemnie pachnie, chociaż z tymi zapachami w kosmetykach bywa różnie, jedne cery je tolerują, inne nie, ale myślę, że jeśli mamy dobry produkt w ładnym opakowaniu, to wpływa to na całokształt tego naszego pielęgnacyjnego doświadczenia. Podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na ten temat w komentarzach. Czy opakowanie oraz zapachy kosmetyków mają dla Was znaczenie, czy jest Wam to zupełnie obojętne. No ale teraz przechodząc już do samej tej maseczki. Więc tak, ta maseczka ma bardzo fajną taką konsystencję, troszeczkę inną niż takie tradycyjne maseczki w płachtach, ponieważ to serum w tej maseczce ma taką, taką formę takiego mleczka. Sama maseczka jest też dość taka gruba, jeżeli chodzi o ten podkład. Pięknie przywiera do twarzy, świetnie tą twarz koi, nawilża. Nie mam pojęcia, jeżeli chodzi o tą właśnie, o tą takie właśnie właściwości przeciwdziałające osadzaniu się kurzu i zanieczyszczeń, ale sama maseczka w sobie świetnie na pewno nawilża. No i teraz jest, jeszcze mamy taką drugą maseczką, maseczkę, którą zdecydowałam się wypróbować i tutaj będzie to maseczka taka rozświetlająca z, kwiatno, z kwitnącą różą. I jest to taka skoncentrowana maseczka wzmacniająca i pojędrniająca. No tutaj opakowanie już nie mamy tych pięknych nadruków i um, znowu ja mam ją w takim pięciopaku, bo ja obie je kupiłam w takich pięciopakach. I maseczka ta, powiedziałabym, że właśnie znowu świetnie łagodzi i nawilża tą skórę. Ale jeśli chodzi o samo pojędrnienie, no to ja go nie zauważyłam. Niemniej jednak bardzo przyjemnie się używało tej maseczki i na chwilę obecną zużyłam dwie sztuki i będę nadal z przyjemnością jej używać. I ostatni kosmetyk tej marki, tej jayjun, jest to produkt Petarda.
Tak po prostu bez większego zastanowienia dołożyłam go do koszyka, bo wykończyłam właśnie moją esencję z Avedy, tą nawilżającą, i stwierdziłam, że może spróbuję czegoś nowego. I jest to intensywnie rozświetlająca emulsja z wyciągiem z kwiatów wiśni. I na początku myślałam, że to będzie miało taką bardziej lejącą się konsystencję, a tu mamy formę mleczka, takiej emulsji. Produkt praktycznie w ogóle nie pachnie, ale słuchajcie, jakie to robi glow na buzi. Przepiękne, bezdrobinkowe rozświetlenie twarzy. Piękny glow. I to nie jest taki glow, jakbyśmy się świeciły od nadmiaru sebum, tak? Od nadmiaru produkcji sebum, ale to jest taki glow na buzi, jaki mamy po profesjonalnym zabiegu w gabinecie kosmetycznym. No, ja powiem Wam, że już dawno nic na mnie nie zrobiło tak pozytywnego wrażenia. No i jak widać, czasami dobrze jest sobie spróbować czegoś zupełnie nowego. Więc jayjun, intensywnie rozświetlająca emulsja do twarzy, jak najbardziej polecam. No i teraz kolejna polecajka na dziś, będą to produkty do ciała marki Norel. Jeśli śledzicie moje media społecznościowe, to już zapewne słyszeliście o tym, że od kwietnia bieżącego roku marka Norel jest dostępna u mnie w gabinecie Beauty by Joanna. I ja mam dla Was także osobne wideo, gdzie opowiadam Wam o tej marce trochę więcej i dlaczego w ogóle się na tą markę zdecydowałam, więc to wideo podlinkuję Wam gdzieś tutaj, więc możecie sobie je obejrzeć, jeśli bylibyście tym zainteresowani. A dziś chciałabym Wam opowiedzieć stricte o dwóch produktach do ciała marki Norel, których używam codziennie od około miesiąca i jestem bardzo zadowolona z efektów. A mianowicie będzie to żel Glucostop redukujący tkankę tłuszczową oraz krem żel ujędrniający do biustu, szyi oraz dekoltu. To może zacznijmy sobie od tego żelu do ciała. Jest to w ogóle pierwszy kosmetyk z tak zwanym glukostopem, czyli jest to taki unikalny wyciąg roślinny kory chińskiego krzewu. Ja Wam tutaj na, na pozostawię nazwę, ponieważ um, zupełnie nie wiem, jak to się wymawia, Syzygium jambolana, jambolana, e, więc ten wyciąg z kory tego drzewa, tego krzewu, obniża poziom glukozy w komórkach. Ponadto żel zawiera kompleks antycelulitowy, wyciągi z alg brunatnych i zielonych, ekstrakt z bluszczu, ostrokrzewu, L-karnitynę, kofeinę, witaminę E, także naprawdę bogaty skład. I tutaj balsam ma też świetną formę takiego lekkiego, szybko wchłaniającego się żelu. Można sobie na nim zrobić, wykonać też także bardzo fajny masaż ciała, a jak już się wchłonie, to nie pozostawia takiego lepkiego filmu na skórze. Produkt ten ma też na celu wspomaganie procesu redukcji tkanki tłuszczowej. I co mi się Co mi on daje osobiście, to na pewno to, że daje on takie bardzo fajne napięcie tej skóry, pojędrnienie i lekkie wygładzenie. I oczywiście, tak jak zwykle, jeszcze raz podkreślam, że nie możemy oczekiwać od jakiegokolwiek balsamu, że on nas po prostu samoistnie wyszczupli. Jest to jeden z elementów, jaki wprowadzamy, kiedy chcemy zacząć tak naprawdę na sto procent dbać o wygląd naszego ciała. Do tego mam jeszcze jeden produkt z kategorii ciała, a mianowicie wcześniej już wspomniany krem żel ujędrniający do biustu, szyi oraz dekoltu. I recepturę tego żelu wzbogacono o cenne wyciągi roślinne, takie jak bluszcz i ruszczyk, które działają liftingująco na tkankę podskórną, miłorząb japoński, który usprawnia mikrokrążenie i dotlenienie komórek, wyciąg z pączków topoli, e, działa właśnie tak przeciwzapalnie. Znowu mamy tutaj ekstrakty z alg brunatnych i zielonych, które wpływają na poprawę napięcia oraz jędrność tego naskórka. Także ceramidy roślinne, które wygładzają tą skórę oraz chronią przed utratą wody i objawami starzenia. Także kolejny bardzo dobry skład i ja osobiście używam go na biust oraz na dekolt, no bo na szyję to zawsze ląduje ta sama pielęgnacja, jaką mam na twarzy. Bardzo przyjemna, lekka, świetna konsystencja, e, która nadaje się właśnie do takiego automasażu biustu, e, czy też dekoltu. Pachnie bardzo delikatnie, ten zapach jest taki ledwie wyczuwalny, e, i ja widzę zdecydowaną poprawę, jeśli chodzi o skórę na moim biuście, e, także właśnie polecam. E, dajcie mi proszę także znać w komentarzach, czy mielibyście ochotę na taki filmik, gdzie pokazała, pokazałabym Wam właśnie taką moją e, aktualną pielęgnację ciała, e, bo macie już artykuł na moim beauty blogu na ten temat, więc zapraszam, ale jeśli mielibyście także ochotę na taki bardziej szczegółowy format wideo, to dajcie mi znać, bo zbliża się lato, odkrywamy trochę więcej naszego ciała, e, więc zawsze ta pielęgnacja e, i ten temat jest na topie. No dobrze, a więc to byłyby już wszystkie produkty, które chciałam Wam dzisiaj pokazać, jeśli chodzi o moje ostatnie kosmetyczne zakupy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i każdy znalazł tu coś interesującego. A jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące wspomnianych dziś produktów, pytajcie w komentarzach, a w opisie pod tym wideo znajdziecie linki do wszystkich wspomnianych dziś produktów, a także moje dane kontaktowe, linki do mediów społecznościowych oraz adres mojej strony internetowej. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony dziś czas i do zobaczenia już wkrótce. Pa!